Cześć.
Cześć, Maciuś.
Cześć.
Słuchajcie, lekcja się zaczyna, nie?
Mhm.
Od Polaka. A to już do mnie zryje na samym początku.
A czemu?
Czemu pracy domowej nie odrobiłem, nie?
Zryj.
A ja mówię do niej tak, bo nie. Ale co to znaczy, bo nie? Ja. Nie, bo nie. Rodzice mnie nauczyli, żeby nie słuchać głupot. A ona, twierdzisz, że praca domowa, którą wam zadałam, jest głupotą? A ja, niech no pomyślę. Tak. A ona, ale dzieciaku, to ci będzie potrzebne. A ja, ta, na pewno to mi będzie potrzebne. Już, kobieto, nie zestraj się. Myśli pani, że co, jakieś części zdania, budowa zdania, że to jest to, to jest to, na co to komu potrzebne? A pani co, jak, nie wiem, z, z przyjaciółeczką rozmawia, nie? Przy kawce, to pani sobie mówi do niej i na, w głowie sobie myśli, aha, dobra, to jest, to jest przydawka, to jest dopełnienie, to jest orzeczenie. Kobieto, nie zesraj się, kuźwa, na, na co to komu jest potrzebne? Ja rozumiem, nie wiem, dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, nie? Bo na przykład, tak jak na matmie, żeby, nie no, bo na przykład, żebym wiedział, jak się, ile ten, ile pieniędzy dostawać, co nie? Ile się zarabia, żebyś hajs zgadzał. A po co tu jakieś, kurde, budowa zdania, na jaką cholerę to, nie?
I co, oburzyła się?
No oburzyła się i uwagę mi dała.
Aha.
Franca jedna.
Jakaś chora jest. Ja też uważam, że to jest w ogóle niepotrzebne.
Na co to komu, po co to komu?
No ale ciszej byś tak mógł. Ja też tak uważam, no ale no co.